Dlaczego Dwa Brzegi? Dwa Brzegi najpierw dlatego, że jesteśmy w Kazimierzu i w Janowcu, dzieli nas Wisła. No więc to są te dwa brzegi w sensie dosłownym, ale tak naprawdę ta nazwa zrodziła się z faktu, że to są dwa brzegi polegające na tym, że na jednym z nich są twórcy, artyści. Jeżeli weźmiemy salę kinową, to jest to ekran, na którym jest to dzieło filmowe, a ten drugi brzeg to jest widownia. I to są te dwa brzegi, połączenie artystów z widzami i to się musi zejść razem. I te dwa brzegi jak się łączą, jest cudownie i powstaje dzieło. Więc ciebie nie przeraża ten upał, który mamy tu w środku?
Sì, mi sento a casa, insomma.
Czuję się jak w domu, więc czujmy się jak w Neapolu.
C'è anche, sì, c'è anche il fiume.
Obcowanie z artystą jest czymś wyjątkowym, co jest nam dane, obcowanie na żywo. Znaczy widownia nasza festiwalowa to już wie, ale to też trzeba bardzo cenić, tak? Że jest taki moment, kiedy możemy z nim być tak, po prostu czuć jego oddech i podziwiać jego sztukę. Na pewno te spotkania z twórcami uświadamiają ludziom, że za tym, co oglądają, kryje się czyjś pot, dosłownie. Dzisiaj na przykład było tutaj spotkanie z Markiem Koterskim. Nagle on uświadomił naszym widzom, że te filmy, które oglądamy, które nas tak bardzo dotykają, i w których są też świetne kreacje aktorskie, no w ogóle znakomite kino, prawda? Dzień Świra, Wszyscy jesteśmy Chrystusami. Marek Koterski nagle uświadomił im, że dla niego to są lata, lata naprawdę bardzo poważnych zmagań z budowaniem tych charakterów, które on potem w filmie przedstawia. Że dla niego to są lata przy każdym projekcie rezygnowania, rezygnowania, rezygnowania z czegoś po to, żeby zrobić ten jeden film. Czyli też rezygnowania z takich łatwych środków zarobkowania. Właśnie pomyślmy, jeżeli ściągamy go nielegalnie, bierzemy go sobie od tak, no to uszanujmy tę pracę. No to tylko tyle można powiedzieć.
To jest fundamentalna rzecz, o której mówi Grażyna. Drodzy Państwo, co byśmy pamiętali z filmów?
Niewątpliwie festiwale takie jak nasz, gdzie jest bardzo wielu twórców i oni osobiście prezentują swoje filmy, daje widzom poczucie tej tożsamości takiego dzieła filmowego. W tym sensie, że za tym się kryje bardzo konkretny człowiek i że trzeba uszanować tę jego pracę. Znaczy w ogóle uważam, że nie jest w porządku, ani jeśli chodzi o filmy, ani chodzi o muzykę, ani jeśli chodzi o książki. No nie jest w porządku ściąganie tego w sposób nielegalny. No to jest, krótko mówiąc, kradzież, no więc generalnie nie powinno się okradać drugiej osoby z niczego, również z jej dobra intelektualnego, no i tyle. Właściwie każdego tygodnia rozgrywa się gdzieś jakiś festiwal, albo muzyczny, albo filmowy, albo teatralny. I tak, to jest dobra konkluzja. Zamiast ściągać filmy, lepiej ściągać na festiwal. Zapraszamy Państwa.